Cześć! Oto i bohater naszego dzisiejszego odcinka, Fiat Siena. Zapraszam Was na podróż do lat dziewięćdziesiątych, do motoryzacji lat dziewięćdziesiątych, bo ten samochód, mimo że nie jest tak klasyczny jak jakieś Rolls-Royce'y czy Mercedesy, czy nawet stare, zabytkowe Fiaty z lat sześćdziesiątych, to uważam, że warto go pokazać. Janek, zwariowałeś, wiem, że klimatyzacji tutaj nie ma, ale czy to jest powód, aby serwować nam samochody, które teraz okupują place złomu? No właśnie, place złomu to jest naturalne miejsce dla tych samochodów. Z tym większym szacunkiem należy podejść do egzemplarza, który tego uniknął, i do właściciela, który stara się mimo wszystko utrzymywać ten samochód przy życiu. Jak go zobaczyłem pierwszy raz, Sienę jadącą po ulicach naszego miasta Stalowej Woli, to pojechałem kilkanaście kilometrów, dogoniłem właściciela i poprosiłem, aby wystąpił z tym samochodem w odcinku. Właściciel nie chciał pokazywać się publicznie, natomiast samochód powiedział, że jak najbardziej może zaprezentować, także serdeczne pozdrowienia. A teraz przejdźmy do rzeczy i do historii polskiej motoryzacji w latach dziewięćdziesiątych. Siena była niezwykle popularnym modelem Fiata. Był to tak zwany światowy model. W czym ta światowość? W doskonałości rozwiązań technicznych? Nie. To był światowy projekt, który był wytwarzany w krajach Ameryki Południowej, w Maroku, w Turcji i także w Polsce od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, od dokładnie czternastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku rozpoczęła się jego polska kariera i można powiedzieć śmiało, że to była kariera, bo to był bardzo popularny samochód. Skąd ta popularność się wzięła? Wiecie, dzisiaj każdy chce mieć suwa, w tamtych latach każdy chciał mieć sedana. Może auto było niewiele dłuższe niż Uno, na którym bazowało, bo płyta podłogowa była właśnie z Una, ale było sedanem. W dodatku zaprojektowanym przez Giorgetto Giugiaro. Fakt, że może nie do końca się popisał, projektując ten samochód, i to nie jest jego najwybitniejsze dzieło, ale przy takiej długości projektant też miał pewne ograniczenia. W związku z tym ten tył jest tak nienaturalnie wysoko zadarty, ale pod jego klapą możemy mieć naprawdę bardzo duży bagażnik. Takich aut nie oferowano na rynkach zachodniej Europy, ale w Polsce one miały się bardzo dobrze, bo nas zwyczajnie nie było stać na zakup Passatów, yy, Fiatów Marea, Peugeotów czterysta sześć czy tego typu samochodów. Głównym konkurentem Fiata Sieny był Daewoo Lanos. Tak, każdy pamięta Daewoo Lanosa. Tych samochodów jest trochę więcej, ale nie dlatego, że ich blacharka była jakaś dużo lepiej wykonana.
Działo się tak dlatego, że wyprodukowano ich znacznie więcej. W analogicznym okresie Fiat wyprodukował tych samochodów w śląskich fabrykach osiemdziesiąt cztery tysiące. Mówię o Fiacie Siena i Fiacie Palio. Auto odpowiadało trendom stylistycznym tamtego okresu, ale nie było to zbyt zgrabne nadwozie, ale to generalnie nie przeszkadzało klientom, którzy mogli przed sąsiadami pokazać się, że mają już sedana. Druga połowa lat dziewięćdziesiątych to był okres, kiedy Polacy masowo zaczęli przesiadać się na nowoczesne samochody i często samochody zachodnie, a przynajmniej quasi-zachodnie, takie jak właśnie Fiat czy D U. Konkurencja ze strony D U była silna. W ogóle wtedy rynek przeżywał wielki wzrost zapotrzebowania na samochody. W końcu lat dziewięćdziesiątych osiągnięto szczytowy okres sprzedaży samochodów, ponad pół miliona nowych aut rocznie. Tutaj mamy wersję H L, czyli taką luksusową. Dlaczego? A chociażby dlatego, że mamy lakierowane zderzaki w kolor nadwozia, lakier w ogóle jest metalik. Mamy tutaj lakierowane lusterka, yy, i elektryczne szyby, centralny zamek, wspomaganie układu kierowniczego i, panie i panowie, mamy silnik jeden sześć. Występował od początku do końca kariery tego samochodu i był stosowany także chociażby we Fiacie Marea, a przyspieszenie tego niewielkiego samochodu, zobaczcie, w ogóle ten silnik zajmuje prawie całą komorę yy, silnikową, ledwo go tutaj upchano. Ten silnik pozwalał na bardzo dobre osiągi, dziesięć i dwie dziesiąte sekundy do setki, a prędkość maksymalna to sto osiemdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. Jak ktoś się przesiadał chociażby z Poloneza, to te osiągi po prostu wciskały go w fotel. Fakt, że Siena była ganiona za duże zużycie paliwa, wtedy paliwo nie było może jeszcze tak drogie, więc nie zaważyło to na jego karierze rynkowej. Zresztą bardzo wielu użytkowników z czasem wyposażało swoje samochody w instalację gazową. Początkowo klienci mogli wybierać między dwoma benzynowymi wersjami jeden cztery E L bądź jeden sześć H L. Wybór silnika określał też poziom wyposażenia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku silnik jeden cztery o mocy siedemdziesięciu koni mechanicznych został zastąpiony przez silnik tysiąc dwieście o mocy siedemdziesięciu trzech koni mechanicznych. Choć hasło są powody do dumy stworzyło D U na potrzeby promocji Poloneza Plusa, to tutaj właściciel Sieny także je miał. Właśnie to oznaczenie szesnaście V, czyli szesnastozaworowy silnik, było tym powodem. Siena potrafiła zostawić z tyłu niejedno auto, nawet zachodniej konkurencji.
Oczywiście nie było to auto do szybkiej jazdy, z uwagi na chociażby zawieszenie, które bardziej preferowało jazdę po dziurawych drogach niż ostre pokonywanie zakrętów. To, co należy Wam pokazać z historycznego punktu widzenia, to też wzór kołpaków. Tak, były dwa rodzaje kołpaków. Tutaj mamy ten typowy dla tych lepszych wersji. Pociągnijmy za lakierowaną klamkę i zajrzyjmy do wnętrza. Słychać już zużyte ograniczniki drzwiowe, ale wnętrze wygląda całkiem dobrze. Wyróżnikiem tej wersji są chociażby boczki, tutaj pełne, bo w biedniejszych wersjach był tu goły metal, a tutaj mamy całkowicie plastikowe, przyjemniejszy materiał, prawie jak w Lancii, która wtedy była samochodem rządowym, przynajmniej z wyglądu trochę jak w Lancii. No i elektrycznie sterowane szyby, tutaj taka dokładka z plastiku. No, średnio to może stylistycznie wygląda, ale jak ktoś to miał, to i tak był kimś zupełnie wyjątkowym. Jako opcję można było dokupić poduszkę powietrzną dla kierowcy i pasażera oraz napinacze pasów bezpieczeństwa, zarówno do wersji słabszej, jak i do mocniejszej. Natomiast wersja mocniejsza była oferowana za dopłatą z A B S-em i klimatyzacją. Tej opcji nie można było dokupić do słabszej jednostki napędowej. Jeżeli chodzi o tablicę przyrządów, cóż, ona jest skromna. To, co mnie raziło zawsze, to jest to, że nie ma tutaj jednorodnego odlewu, tylko jest takie spasowanie, no, nie do końca odpowiednie dla włoskiej szkoły designu. Tutaj ten plastik jest też taki skrzypiący, nie bardzo, ale nie będziemy się pastwić, bo to jest samochód budżetowy. Wszystko jest bardzo łatwo regulowane. Tutaj mamy kierunek nawiewów, światła przeciwmgłowe tylne i przednie, o czym nie powiedziałem, przed samochodem. Mamy tutaj bogatszą wersję, więc mamy światła przeciwmgłowe, yy, także przednie, ogrzewanie tylnej szyby, światła awaryjne, nawiewy, tutaj temperatura ciepło, zimno, obieg zewnętrzny, obieg wewnętrzny, no i regulację nadmuchu dmuchawy. Tu z kolei mamy miejsce na monety, lewarek pięciobiegowej skrzyni biegów, hamulec pomocniczy, on tak wygląda biednie jak w małym Fiacie, naprawdę. Ta rączka nie jest jakaś taka wysublimowana, tylko bardzo, bardzo prosta, nie pasuje nawet do prostego charakteru tego auta. Tu mamy regulację intensywności podświetlenia zegarów, a tutaj regulację wysokości reflektorów. Tu z kolei jest taki mały schoweczek na drobne szpargały.
Kolumna kierownicza jest regulowana, możemy ją regulować góra-dół, ale to jest jedyna płaszczyzna, w której ta regulacja występuje. No, nie ma co narzekać. No i blokada drzwi, widzicie, tutaj jest lock napis. Jak się pociągnie w tą stronę do siebie, to drzwi nam się zaryglują. Nie ma tutaj żadnego bolczyka, tylko jest w ten sposób to rozwiązane, co też było pewnego rodzaju wyróżnikiem Sieny. Tu za to mamy obrotomierz, coś czego słabsze wersje wyposażeniowe nie miały. Yy, prędkościomierz wyskalowany do dwustu dwudziestu kilometrów na godzinę, wskaźnik temperatury i wskaźnik poziomu paliwa, który potrafił szybko, którego wskazówka potrafiła bardzo szybko opadać przy dynamicznej jeździe. Jak na niewielkiego sedana o długości czterysta dziesięć centymetrów, to z tyłu jest naprawdę przestronnie. Rozstaw osi wynosi dwieście trzydzieści sześć centymetrów, ale dużą rolę odgrywają też wysoko zawieszone fotele przednie. Dzięki temu widzicie, tutaj stopy mi w całości się mieszczą i to jest naprawdę rewelacyjna sprawa. Gorzej jest z miejscem nad głową, ale to było auto projektowane pod rodziny z dziećmi, chociaż wiecie, w polskich warunkach jeździli nim wszyscy. Spora partia Sien trafiła także do wojska, także wojskowi nie mieli już tak wygodnie jak dzieci, ale myślę, że i tak nie narzekali, przesiadając się z polonezów. Tu przyjemny gadżet, mamy o, kieszeń, możemy coś sobie włożyć. Natomiast jeżeli chcieliśmy naprawdę coś dużego wsadzić do Sieny, to trzeba było otworzyć bagażnik. Bagażnik można było otworzyć w dwójnasób, albo cięgnem z kabiny, albo z kluczyka po prostu. I tutaj, panie i panowie, pięćset litrów. Zobaczcie, jest naprawdę bardzo głęboki. Tego może nie widać z tego, z tej perspektywy, ale tutaj widzicie jeszcze, jaki jest głęboki próg załadunku. Pamiętam, jak mój tato dostał taki samochód na testy i włożył tu krzesło i był w szoku, że do samochodu, do bagażnika samochodowego mieści się krzesło. Żeby nie było tak bardzo różowo, to te zawiasy wnikają trochę do bagażnika i ugniatają wam, a czasami niszczą bagaż. No i nie ma też dzielonej kanapy. Ale przy takiej pojemności to tak często tej kanapy nie trzeba było składać. Jak ktoś chciał auto przewozowe, to kupował zwykle Fiata Palio Weekend albo na niektórych rynkach Fiata Stradę. Byłem bardzo ciekawy, jakie Siena na mnie wywrze wrażenie po tylu latach. E, jako dziecko czasami jeździłem tym samochodem. Mieliśmy nawet taką testówkę, brat był zachwycony jej osiągami, natomiast dzisiaj, no, dzisiaj motoryzacja poszła do przodu, więc to jest zupełnie inna bajka.
Siedzi się wysoko, myślałem, że będzie gorzej, nie ma się czego przyczepić, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę, że jedziemy autem bardzo budżetowym, autem, które było dostępne nie tylko w Polsce, ale tak jak powiedziałem, w krajach Ameryki Łacińskiej, w Turcji, a Korea Północna robiła nieoficjalną kopię licencyjną, tak to może ładnie nazwijmy, a brzydko po prostu podrób. Więc ten samochód był bardzo pożądany na całym świecie. Cóż, ale wróćmy do wrażeń z jazdy. Siedzi się wysoko, e, środek ciężkości też, no widzicie, auto się buja. Nie jest jakieś wyniszczone, ale po prostu charakterystyka tego zawieszenia była taka, że auto miało dobrze pokonywać nierówności, gorsze drogi, czy to w Maroku, czy w Polsce, czy w Indiach, a nie być autem do szybkiej turystyki. To nie było Gran Turismo przecież. Natomiast jeżeli chodzi o osiągi, to pamiętam, że brat się zachwycał tymi osiągami. Teraz jesteśmy troszkę na wsi, więc tego nie sprawdzimy, ale zaraz spróbujemy wyjechać trochę za teren zabudowany i wtedy Wam pokażę, jak zbiera się Siena. Trzeba przyznać, że auto nie jest ciche. Wydawało mi się, że jednak ten samochód był cichszy wtedy, a dzisiaj, dzisiaj jest inaczej. Ale plastiki nie skrzypią, zupełnie dobrze zniosły próbę czasu, nie jest popękana ta deska rozdzielcza, więc naprawdę Fiat pod tym względem nie ma się czego wstydzić. Natomiast piętą achillesową były zawsze hamulce. Układ hamulcowy nie był zbyt skuteczny, ale zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę osiągi, bo ten samochód potrafił zawstydzić spod świateł nawet, nie wiem, powiedzmy słabego Passata jeden przecinek sześć dziesiątych litra. Nazwa Siena pochodzi od włoskiego miasta, które jest znane z wyścigów konnych. Tutaj mamy sto trzy konie mechaniczne. Ile tych koni jeszcze, jak żwawe są te konie dzisiaj? Zobaczmy. Proszę Państwa, mamy sukces, mamy rekord. Jak widzieliście, Siena potrafi zaskoczyć swoją dynamiką. Naprawdę nie ma się czego wstydzić. Nawet po latach te koniki są całkiem żwawe. Oczywiście nie jest to samochód wyścigowy. Dzisiaj te auta dożywają swoich dni bądź u kierowców emerytów, bądź u ekip budowlanych. Tutaj udało się znaleźć całkiem rześki egzemplarz, także bardzo dziękuję właścicielowi i Wam dziękuję za obejrzenie.
Tego odcinka. Zapraszam Was na kolejne. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i pamiętajcie, że u mnie co tydzień jest coś starego, w przyszłym tygodniu będzie coś starszego, no bo ten samochód jest względnie młody jak na standardy mojego programu, pochodzi z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, a zwykle te auta są przynajmniej o dziesięć albo dwadzieścia lat starsze. Także dzięki jeszcze raz. Pamiętajcie o subskrypcji, jeśli tego nie zrobiliście, będzie mi bardzo miło i będę mógł pokazywać jeszcze ciekawsze, no dobra, od Sieny to pewnie na pewno będę mógł pokazywać jeszcze ciekawsze samochody. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.